Bez tego 10 minut rozpocznie ankietę. Okej, chyba starczy. Rozpocznie ankietę. Ankietę. Jest ankieta, kurwa, nie wkręcaj mnie. Dobra. Przecież powiedziałem wszystko, wypierdalaj stąd, nie chcę takich tu ludzi. Przecież kurwa, jak mam na YouTubie zrobić, skoro jesteśmy na Twitchu? Ja pierdolę. Jebane tuchedy z YouTube'a. A według podobno jest ankieta włączona.